Amen. siódmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. piętnasty rozdział już Ewangelii Świętego Łukasza. W kościołach czytamy wersety jeden dziesięć, ale my doczytajmy do trzydziestego drugiego wersetu. To klasyka miłosierdzia. Dwie przypowieści. Przypowieść o owcy zagubionej, o drachmie zagubionej i druga przypowieść o młodszym i starszym synu, również zagubionych. Może już nie trzeba komentować tej przypowieści. Może już zostało wszystko o tym tekście powiedziane. Wystarczy go tylko czytać, modlić się nim i wychwalać Boga, że w swoim miłosierdziu jest blisko każdego z nas, że wychodzi nam naprzeciw i przywraca nam godność, wolność. Jezus zadaje pytanie, kto z was? Gdy Jezus opowiada przypowieści, chce, żeby jego słuchacz był zaangażowany, by słuchając podejmował też decyzję. Kto z was? Słuchacze mają się identyfikować z czym, z kim? Z owcami? Z monetami zagubionymi? Nie. Mają się identyfikować z pasterzem, z kobietą. Mają się słuchacze Jego, czyli my, identyfikować z Ojcem, z aniołami w niebie. Bo Ojciec to pasterz, który szuka. Ojciec to kobieta, która szuka. Jest radosny, jest pełen radości, bo znalazł. Słuchacze Jezusa mają identyfikować się z Ojcem, który przebacza. Przebacza każdemu synowi. Do każdego wychodzi z domu i go szuka, i znajduje, i zaprasza do domu. Popatrzmy, że wszyscy są zaproszeni do radości, by świętować przy utuczonym cielcu, muzyce i tańcach, z przyjaciółkami i sąsiadkami, czy z przyjaciółmi i sąsiadami, z aniołami w niebie. Radość. Radość z ocalenia, znalezienia, z przebaczenia. Dwa wymiary, które są bardzo ważne dla nas osobiście i we wspólnocie Kościoła. Przebaczenie i świętowanie. Nie ma świętowania bez przebaczenia. Trochę nam to umyka w naszym życiu duchowym. A może sami nie dowierzamy, że nam zostało przebaczone. A więc nie ma w nas radości i chęci do świętowania. Amen.